Nasz dziennik elektroniczny znajduje się w chmurze, czyli tak naprawdę nie wiadomo gdzie. Czasami zdarzają się zniknięcia tematów, pojawia się wtedy wpis brak tematu. Dlatego proponuję, aby po wpisaniu tematu w dzienniku elektronicznym zaznaczyć ten temat, skopiować, następnie uruchomić dowolny program do pisania. Może to być WordPad, Pages albo Word. Tutaj jest nowy dokument, ale tak naprawdę później będziemy już mieć gotowy taki dokument ze spisem naszych tematów. Specjalnie powiększam, aby lepiej było widać czcionkę. I tu będą kolejne tematy. I po wklejeniu takiego tematu wstawiamy jeszcze datę oraz godzinę. Przez jakiś czas będziemy mogli po prostu stwierdzić, co nastąpiło, kiedy nastąpiło i dlatego właśnie jest to zapisywanie. Może się to również przydać, gdy będziemy musieli nanieść poprawki. Wtedy skopiujemy sobie z tego dokumentu z powrotem do dziennika nasz temat. Nie będziemy musieli wpisywać. Dziękuję.